Jeszcze do niedawna Australijczycy byli jednymi z najbogatszych ludzi na świecie. Wszystko dzięki dość prostemu pomysłowi na życie. Kup dom, kiedy jesteś młody, a z czasem zgarniesz niezły majątek. I przez lata to naprawdę działało. Własne cztery kąty były czymś tak naturalnym jak słońce nad głową, stałym elementem krajobrazu, normą, punktem wyjścia w dorosłość. Co więcej, taki model życia był realnie wspierany przez państwo poprzez dopłaty, ulgi, preferencyjne kredyty. Dziś, żeby kupić dom w Sydney, Melbourne czy nawet w Canberrze, stolicy Australii, trzeba wyłożyć prawie $1 000 000. Australijskich dolarów, ale i tak to niemal 2,5 miliona złotych. Dla wielu, zwłaszcza młodych ludzi, taka suma to bariera nie do przeskoczenia. Australia to kraj mniej więcej wielkości Stanów Zjednoczonych, gdyby nie liczyć stanu Alaska. Jest jednocześnie kontynentem i największą wyspą na świecie. Jej powierzchnia wynosi ponad 7,6 miliona kilometrów kwadratowych, co czyni ją szóstym co do wielkości krajem na świecie. Australia ustępuje miejsca tylko Rosji, Kanadzie, Chinom, Stanom Zjednoczonym i Brazylii. Mimo to ma tylko 5 dużych miast: Sydney, Melbourne, Brisbane, Perth i Adelaide, z czego dwa pierwsze z tej listy skupiają aż 40% całej populacji kraju. Na marginesie mówiąc, rywalizacja między nimi wpisała się na karty historii, a dotyczyła ona statusu stolicy. Gdy na początku XX wieku powstał Związek Australijski, oba miasta chciały być centrum nowego państwa. Sydney starsze, bo to tam powstała pierwsza brytyjska kolonia. Melbourne, wówczas potężniejsze gospodarczo, bo w czasie gorączki złota przyciągało tysiące ludzi z całego świata i szybko wyrosło na największe miasto kontynentu. Nie udało się wybrać jednego zwycięzcy, więc zbudowano Canberrę, nową stolicę na neutralnym gruncie, w połowie drogi między Sydney a Melbourne. Ale nawet dziś, mimo że Canberra pełni funkcje administracyjne, to właśnie Sydney i Melbourne dominują, także na rynku nieruchomości. W tych miastach ceny mieszkań są tak wysokie, że kupno domu oznacza konieczność wydania ponad dziesięciokrotności rocznych zarobków. Coraz więcej Australijczyków szuka więc mieszkań do wynajęcia. Tylko że i tu sytuacja nie wygląda dobrze. W popularnych dzielnicach na jedno mieszkanie przypada kilkudziesięciu chętnych. Ceny rosną, a na portalach ogłoszeniowych pojawiają się propozycje wynajmu kontenera za $200 tygodniowo albo miejsca do spania na werandzie.
A jeszcze kilka dekad temu Australia była wzorem. Mieszkania były dostępne, a wiele rodzin miało własny dom z ogródkiem. To był tak zwany wielki australijski sen. Dziś większość młodych Australijczyków zdaje sobie sprawę, że dom mogą co najwyżej wynająć i to też nie od razu. Melbourne jest 6 razy większy od Londynu pod względem powierzchni, a mieszka w nim mniej ludzi. Sydney to jeszcze bardziej skrajny przypadek. Jest aż 14 razy większy od Berlina, a liczba mieszkańców większa tylko o 2 miliony. Miasta się rozlewają, ale nie dlatego, że przybywa ludzi. Po prostu budowano szeroko, z domami jednorodzinnymi, ogródkami, dwiema sypialniami i garażem. Przez lata australijski rząd wspierał taki model życia. Wprowadził na przykład specjalne dopłaty dla osób kupujących pierwsze mieszkanie. I to działało. Własne domy miała ponad połowa Australijczyków już w 1950 roku, a nieco później, w latach 60., ten odsetek sięgnął aż 71%. To był jeden z najwyższych wyników na świecie. Za tym wszystkim stała idea nazywana Wielkim Australijskim Snem, czyli przekonanie, że posiadanie domu to sposób na lepsze, stabilne życie. To był czas, kiedy mieszkanie traktowano jak prawo, nie przywilej, a państwo naprawdę próbowało ten sen umożliwić każdemu. Mieszkania były przystępne cenowo, a państwo dbało o to, żeby ludzi na nie było stać. W latach 80. minionego wieku zaczęło się to zmieniać. W Australii coraz rzadziej mówiono o tym, że dom to podstawowa potrzeba człowieka. Coraz częściej traktowano go jako inwestycję. Rząd wręcz zachęcał ludzi, by kupowali kolejne nieruchomości, już nie do mieszkania, tylko pod wynajem. Na rynku pojawiło się mnóstwo inwestorów. Wzrosło zapotrzebowanie, a wraz z nim ceny. Mieszkania coraz częściej trafiały nie do osób, które chcą w nich mieszkać, ale do tych, którzy liczyli na zysk. I właśnie wtedy zaczęły się pierwsze poważne problemy. Prawie pół wieku później wpływ rządowych programów na ceny mieszkań wciąż budzi spore kontrowersje. Szczególnie lewica regularnie krytykuje te rozwiązania, wskazując, że zamiast pomagać, tylko napędzały wzrost cen. Ale problem jest znacznie szerszy i w ostatniej dekadzie Australia musiała się zmierzyć z wyjątkowo trudnym okresem na rynku nieruchomości. Stopy procentowe przez długi czas tylko spadały. Celem było wspieranie wzrostu gospodarczego i trzymanie inflacji w ryzach. W czasie pandemii, podobnie jak w wielu innych krajach, stopy procentowe w Australii praktycznie zniknęły. To sprawiło, że kredyt hipoteczny był wyjątkowo łatwy do uzyskania, a skoro łatwiej było kupić dom, to rosło zainteresowanie, a razem z nim ceny.
Rząd zainwestował też miliardy dolarów w programy wspierające zakup pierwszego mieszkania przez osoby z niższym i średnim dochodem. Pomogło to wielu rodzinom, ale jednocześnie jeszcze bardziej zwiększyło popyt. A jak wiadomo, jeśli popyt rośnie, a podaż nie nadąża, to ceny idą w górę. Tu pojawił się kluczowy problem. Budowa mieszkań komunalnych, czyli takich, które mają służyć osobom z niższym dochodem, drastycznie spadła. W 1978 roku powstało ich 20 tysięcy. W 2023 roku tylko 3 tysiące. Potrzebujących przybywało, ale państwo inwestowało coraz mniej. Do tego dochodzi jeszcze masa przepisów i formalności, które hamują budowę nowych mieszkań w Australii. Im więcej regulacji, tym trudniej działać prywatnym deweloperom. I choć Australia ma całe mnóstwo wolnej przestrzeni, to większość ludzi chce mieszkać blisko centrum, tam gdzie są szkoły, miejsca pracy, szpitale czy dobrze rozwinięta komunikacja. Problem w tym, że kiedy pojawia się pomysł budowy nowych osiedli, mieszkańcy często protestują. Każdy chce więcej mieszkań, ale najlepiej gdzieś dalej. To zjawisko zyskało swoją własną nazwę NIMBY, Not in my backyard, czyli jasne, budujcie, ale nie za moim płotem. W Australii to pojęcie robi zawrotną karierę. Mieszkańcy wielu dzielnic potrafią godzinami debatować o potrzebie większej liczby mieszkań, po czym stanowczo sprzeciwiają się każdej nowej inwestycji, o ile ta ma powstać tuż obok nich. Bo nagle okazuje się, że nowe budynki oznaczają więcej samochodów, mniej miejsc parkingowych i, co najgorsze, możliwy spadek wartości nieruchomości. I choć obawy bywają uzasadnione, to w praktyce NIMBY oznacza jedno. Chcemy zmian, ale niech dotyczą kogoś innego. Ten mechanizm działa w całym kraju, od Sydney po Perth i dotyczy wszystkiego: tanich mieszkań, schronisk, szkół, a nawet farm wiatrowych. Projekty się przeciągają, drożeją albo w ogóle nie powstają. W odpowiedzi na sprzeciw wobec nowych inwestycji pojawił się też ruch YIMBY, czyli Yes in my backyard. To ludzie, którzy mówią tak, budujcie, nawet w naszej okolicy. Taki głos wydaje się idealnym rozwiązaniem, ale sprawa nie jest aż tak prosta. Nie każda krytyka nowych osiedli wynika z egoizmu. Czasem mieszkańcy mają konkretne powody do obaw. Projekt jest zbyt duży, infrastruktura niewydolna, a plan zagospodarowania nie był aktualizowany od dziesięcioleci.
Są też inne przeszkody, choćby problemy z dostawami materiałów budowlanych. Przez to buduje się wolniej, mniej i drożej. W porównaniu z czasem przed pandemią koszt budowy wzrósł o 40%, a średni czas realizacji projektu wydłużył się o 18%. Na to wszystko nałożyła się jeszcze fala imigracji. Po pandemii Australia znów zaczęła przyjmować rekordową liczbę osób z zagranicy. W 2023 roku przyrost ludności niemal w całości wynikał z migracji. Krytycy mówią wprost, to był zły moment. Branża budowlana już ledwo zipała, a kolejne setki tysięcy nowych mieszkańców tylko zwiększały presję na rynek. W skrócie, więcej ludzi, więcej chętnych na mieszkania, wyższe ceny. Jednak trzeba przyznać, że imigracja pomaga Australii łatać dziury na rynku pracy, zwłaszcza tam, gdzie brakuje siły roboczej, ale równocześnie zwiększa presję na rynek mieszkań. W 2024 roku temat imigracji stał się jednym z głównych tematów politycznych. Rekordowy napływ nowych mieszkańców zbiegł się z czymś, co mocno niepokoi ekonomistów. Przez 5 kwartałów z rzędu spadał wskaźnik PKB per capita. To najdłuższy taki spadek w historii Australii. W tym samym czasie czynsze skoczyły w górę jak nigdy wcześniej. To wszystko wpisuje się w niepokojący, długoterminowy trend. W 1971 roku, po uwzględnieniu inflacji, ceny mieszkań w dużych australijskich miastach były relatywnie stabilne. Dziś są ponad czterokrotnie wyższe. Taki wzrost obserwujemy w wielu krajach, ale w Australii poszło to znacznie dalej. Dla wielu Australijczyków sen o własnym domu przestaje być realny. Dziś osoba pracująca na pełen etat za minimalną pensję oddaje średnio 68% swojego dochodu na sam czynsz. Przy takich kosztach trudno cokolwiek odłożyć, a tym bardziej trudno jest uzbierać na wkład własny do kredytu. To oznacza, że coraz więcej osób będzie skazanych na wynajem przez całe życie. Tymczasem właściciele mieszkań, szczególnie ci, którzy kupili je wiele lat temu, stają się coraz zamożniejsi. Rośnie obawa, że Australia zaczyna dzielić się na dwa społeczeństwa. Na właścicieli, którzy śpią spokojnie, i najemców, którzy z każdym rokiem śnią o własnym kącie coraz bardziej nieśmiało. Anthony Albanese, który w maju 2025 roku wygrał kolejne wybory i pozostał na stanowisku premiera Australii, obiecuje działać. Zapowiedział 32 miliardy dolarów na walkę z kryzysem mieszkaniowym. Główny cel? Wybudować 1,2 miliona nowych domów w ciągu 5 lat. Tyle, że nie wszyscy w to wierzą. Bank centralny już wcześniej podniósł stopy procentowe do poziomu sprzed ponad dekady. Kredyty są droższe, więc popyt na mieszkania powinien spaść. Ale ceny nadal rosną, a publiczna dyskusja robi się coraz bardziej napięta.
Jedni mówią, że trzeba ciąć ulgi podatkowe dla inwestorów. Inni, żeby ograniczyć imigrację. Kolejni, że należy uprościć przepisy i pozwolić na gęstszą zabudowę miast. Prawda jest taka, że nie ma idealnej odpowiedzi. I to nie jest kwestia jednego problemu, tylko raczej nieustannego szukania równowagi między popytem a podażą. Można próbować zmniejszyć napływ ludności, co ograniczy presję na rynek, ale jednocześnie odbije się na gospodarce, integracji i dynamice społecznej. Można też postawić na ułatwienia w budowie nowych osiedli, tylko że to wymaga zarówno zmian w przepisach, jak i zgody mieszkańców, a z tym bywa trudniej niż z dostępem do kredytu hipotecznego. Każde rozwiązanie ma swoje ale. Dlatego właśnie politycy i komentatorzy często sprowadzają cały problem do prostych haseł, które dobrze brzmią w kampanii. Więcej mieszkań, niższe czynsze, sprawiedliwy rynek. Brzmi świetnie, dopóki nie zaczniemy zadawać pytań. Bo prawdziwa rozmowa o mieszkalnictwie w Australii jest trudna i wymaga spojrzenia szerzej na kulturę własności, na rynek inwestycyjny, na politykę migracyjną, na planowanie przestrzenne. Australia przeszła ogromną transformację. Kiedyś miała jeden z najbardziej dostępnych rynków mieszkaniowych na świecie. Dziś jeden z najdroższych i najmniej dostępnych. Temat jest trudny, bo dla wielu Australijczyków własne cztery kąty to nie tylko inwestycja, ale niemal symbol przynależności, fragment narodowej tożsamości. I może właśnie dlatego tak trudno myśleć o alternatywach. Bo jeśli dom musi wyglądać jak parterowy budynek z ogródkiem i garażem, to możliwości są ograniczone. Ale wystarczy trochę zmienić perspektywę, aby spojrzeć głębiej. Dosłownie głębiej, żeby zobaczyć, że są też mniej oczywiste opcje. W środku australijskiej pustyni istnieje miasto, gdzie domy buduje się pod ziemią. Coober Pedy, światowa stolica opali, powstała tam, gdzie temperatury na powierzchni są nie do zniesienia. Zamiast klimatyzacji mieszkańcy kopią sobie mieszkania w skałach. Tanio, chłodno, ekologicznie. Nawet motele, kościoły i galerie sztuki są ukryte pod ziemią. A w golfa gra się tu w nocy, piłeczkami świecącymi w ciemności. Może więc zamiast debatować o limicie kredytowym, czas zainwestować w łopatę i kilof. Może nie tak miał wyglądać australijski sen, ale przynajmniej ten sen łatwiej spełnić. Ale wróćmy jeszcze na moment na ziemię. W jednym z ostatnich sondaży zapytano Australijczyków, czy uważasz, że posiadanie własnego domu to część australijskiego stylu życia. Aż 93% odpowiedziało tak. W kolejnym pytaniu mieszkańcy Australii usłyszeli, czy obawiasz się, że do końca życia nie będzie cię stać na własne mieszkanie?
68% odpowiedziało, że tak, że są to ich realne obawy. Jak widać, australijski sen się nie skończył, ale coraz więcej osób budzi się z niego z myślą, że może nigdy się nie spełni. Teraz tak naprawdę wszystko zależy od polityków. Muszą przekonać obywateli Australii, że wiedzą, jak rozwiązać ten problem. Ekonomiści mają co do tego kilka wspólnych wniosków. Trzeba złagodzić przepisy utrudniające budowę nowych mieszkań, zwiększyć inwestycje w budownictwo publiczne, a także ograniczyć zachęty podatkowe, które traktują nieruchomości jak maszynkę do robienia pieniędzy. Coraz częściej mówi się też o zmianie sposobu, w jaki poszczególne stany pobierają podatki od nieruchomości. Kierunków działania w Australii jest wiele, ale wszystkie sprowadzają się do jednego – przywrócić równowagę między marzeniami a rzeczywistością, między popytem a podażą, między tym, co było możliwe kiedyś, a tym, co musi być możliwe znowu.